Po koronawirusie wybuchnie wojna na świecie, a koniec świata nastąpi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dzisiaj przedstawiam teorię resetu świata. sześć siedem sześć, czyli sześćset siedemdziesiąt sześć lat. Co sześćset siedemdziesiąt sześć lat następuje reset świata. Ten następny ma przypaść w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czy to oznacza koniec świata, apokalipsę, która przecież zapisana była nawet w Biblii? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj przedstawiam teorię resetu świata. Reset, który ma występować co sześćset siedemdziesiąt sześć lat. No jest to ciekawe jakby w kontekście właśnie koronawirusa. Chcę od razu powiedzieć, że ja przedstawiam swego rodzaju teorię spiskową. To nie oznacza, że muszę w każdą teorię spiskową wierzyć. Przedstawiam też argumenty logiczne za i przeciw tej teorii spiskowej, a także interpretuję je, tak? Natomiast ta teoria jest bardzo ciekawa, ponieważ ona mówi, że praktycznie co sześćset siedemdziesiąt sześć lat następuje reset cywilizacji. No i tutaj są takie podawane przykłady tak naprawdę, że praktycznie jeżeli policzy się wstecz, no to rzeczywiście co sześćset siedemdziesiąt sześć lat coś się dzieje na świecie takiego, że ginie mnóstwo ludzi, a praktycznie po tych kataklizmach następują później wojny, tak można powiedzieć, takie przetasowania polityczne, geopolityczne, tak, na świecie. No i przykłady, e, jeśli chodzi właśnie o tą sytuację, która miała miejsce na świecie, to jest dżuma Justyniana, która miała miejsce w latach pięćset czterdzieści jeden do pięćset czterdzieści dwa. Potem czarna śmierć, tak zwana morowa zaraza w tysiąc trzysta czterdziestym siódmym roku, tak, to są właśnie te zdarzenia. Potem mieliśmy też zamarznięcie praktycznie tutaj Bałtyku, który zamarzł w tysiąc trzysta dwudziestym trzecim do tysiąc trzysta dwudziestego czwartego roku, wiadomo, w zimie na przełomie tych lat. Wielki głód, który miał miejsce od tysiąc trzysta piętnastego do tysiąc trzysta siedemnastego roku i tysiąc trzysta czterdziestego szóstego do czterdziestego siódmego. No dosyć tych cyfr, nie chcę tutaj zanudzać, to nie jest lekcja historii. No właśnie, i tutaj wszystko to pokazuje, że po zdarzeniach takich e, tak naprawdę, które mają miejsce na świecie, tak, związane z klimatem, e, z naturą, potem dochodzi do wybuchu wojny. Teraz ta data przypadałaby praktycznie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, wtedy teraz by nastąpił ten reset. No i teraz powiedzmy sobie tak, jeśli chodzi w ogóle o tą teorię resetu, zobaczmy sobie, że reset praktycznie wszędzie jest potrzebny, tak, w naszym życiu. E, Mamy komputer, zapisujemy jakieś dane na dysku, musimy na, dokonać tak naprawdę defragmentacji dysku, tak, czyli praktycznie oczyszczenia tego całego komputera. Nie da się na dobrą sprawę korzystać z jednego dysku przez całe życie, trzeba po prostu go zdefragmentować, tak? No starsi ludzie to z reguły to przekazują dzieciom czy wnukom. Mamy na przykład sytuację z samochodami, że następuje praktycznie reset. Samochód ma jakiś po prostu koniec, tak? Przebieg, nie wiem, te dobre marki mają, nie wiem, po, po, po milionowe nawet przebiegi, po pięćset tysięcy czy milionowe nawet przebiegi, no i później następuje koniec, tak? Czasami się mówi, że Tak nieuczciwi tam sprzedawcy resetują tak liczniki, czyli nabijają praktycznie na nowo. Potem mamy reset tak naprawdę w przyrodzie, a więc mamy burzę, tak? Mamy po prostu, zbiera się praktycznie pogoda na burzę, jest charakterystyczne powietrze, następuje burza, tak? Tak samo mówimy o nawet z relacjach z ludźmi, że ktoś na przykład ma jakąś, ma jakieś spięcie z drugą osobą, jakaś nieciekawa jest relacja i później to prowadzi na przykład do wybuchu konfliktu, do konfliktu między tymi dwoma osobami, tak? No, no, na przykład w małżeństwach, tak krzyczą na siebie żona na męża, czy mąż na żonę. Jest to taki wybuch tak naprawdę niekontrolowany tych emocji, tak? Mamy też przecież, no i on czasem jest dobry, tak, no bo przynosi ujście praktycznie tych emocji, a potem jest spokój praktycznie, tak? Mamy też przecież wulkany, które co jakiś czas prze, przebudzają się na świecie, tak? Teraz przedstawiam historię, gdzie w Indonezji praktycznie sześć wulkanów w jednym czasie przebudziło się i one praktycznie no, wyrzucają tutaj to, co mają w środku, ten wulkan, dymy na wysokość piętnastu kilometrów, aczkolwiek trzeba być szczerym i powiedzieć wprost, że no, tych wulkanów, które budzą się co roku, jest kilkadziesiąt, tak? No ale dziwna sprawa, że praktycznie aż sześć wulkanów, jeśli chodzi o Indonezję, w tym samym czasie przebudziło się. No i ta teoria zakładałaby, że nastąpił właśnie reset, że koronawirus jest to początek właśnie tego resetu i że po tym ma dojść do wybuchu wojny. To jest ciekawa teoria, ponieważ ona się po części wiąże z tym, co mówi jasnowidz Jackowski. Ja to przedstawiałem, taką przepowiednię, gdzie jasnowidz Jackowski powiedział, że po koronawirusie dojdzie do wybuchu wojny na świecie. No, muszę powiedzieć, że <laughs> różne przedstawiałem wizje przepowiednie, ale to było bardzo nieprzyjemna tak naprawdę przepowiednia dla nas wszystkich, no bo ludzie i tak będą po prostu zniszczeni tym koronawirusem, tak? Nawet jeżeli ktoś nie bezpośrednio nie jest ofiarą tego koronawirusa, ale gospodarka, ludzie stracą firmy, biznesy, tak, utrzymanie rodziny, ludzie będą się rozwodzić przez koronawirusa, problemy finansowe i tak dalej. A tu jeszcze praktycznie tak dowalenie taki gwóźdź do trumny, jeszcze wybuch praktycznie wojny. Pytanie, z której strony, jak to będzie wyglądało, to jest ciekawe, tak? Natomiast rzeczywiście, zresztą na przykład jasnowidz Jackowski mówi o tym, że dojdzie do rozpadu Unii Europejskiej. Ja mówiłem, że Włochy będą chciały wystąpić z Unii Europejskiej, jasnowidz mówi, że Francja będzie chciała po prostu wystąpić. A kto wie, czy na przykład inny przeciwnik nie wykorzysta słabości Unii Europejskiej, gdzie poszczególne państwa będą występować z Unii Europejskiej i właśnie wtedy uderzy, tak? No jedno to jest Unia Europejska, drugie to jest NATO, tak? To jest zupełnie dwa odrębne byty, ale to się jakby po, po części pokrywa. Być może za Unią Europejską będzie tak samo w przypadku NATO, że poszczególne państwa będą występować. No właśnie, i ten reset właśnie zakładałby, ta data by wypadała teraz na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Reset świata. Na razie mamy po prostu te zdarzenia, a więc mamy po prostu ten koronawirus, który będzie miał, e, czy już ma potężne żniwo, jeśli chodzi o świat. Po tym jeszcze musi dojść do wybuchu wojny. Jeśli chodzi o zrealizowanie praktycznie tej teorii, no to potrzeba jeszcze cztery lata, bo mam dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty, to brakują praktycznie cztery lata.
No ale koronawirus będzie przybierał praktycznie na, na sile, czyli należałoby się spodziewać, że w przeciągu najbliższych lat, dwóch czy trzech lat dojdzie do wybuchu wojny, zgodnie praktycznie z tą teorią, no i powinien nastąpić koniec, koniec praktycznie świata. Zresztą, jeżeli ktoś na przykład jest, nie wierzy w taką rzecz, no ale zobaczmy sobie, były dinozaury, tak, na świecie i praktycznie te dinozaury wyginęły, tak, było praktycznie tutaj sytuacja na świecie, tak, gdzie wszystkie te dinozaury wyginęły, czyli coś praktycznie ma miejsce, potem coś się kończy, tak, następuje ten reset. I tutaj może być podobna sytuacja, tak, nic nie trwa wiecznie. Nasz byt po prostu na Ziemi też nie trwa wiecznie, więc być może to, ten koronawirus jest początkiem takiego resetu dużego, gdzie mnóstwo ludzi zginie na świecie. No, niektórzy no, przerażający naukowcy, moim zdaniem, mówili, że ludzi za dużo na świecie, za dużo praktycznie ludzi do wykarmienia i tak dalej. No ja wydaje mi się, że po prostu i pieniędzy jest wystarczająca ilość na świecie, tylko należy odpowiednio nią zarządzać i też jeśli chodzi o gospodarkę, tak, ani nie zabraknie wody, ani praktycznie jedzenia, jeżeli to będzie normalnie po prostu racjonalnie zarządzane. Być może ta sytuacja właśnie z koronawirusem sprawi, że rzeczywiście następuje, nastąpi przebudzenie, jeśli chodzi po prostu o społeczeństwa, jeśli chodzi o polityków, tak, że aspiracje poszczególnych polityków, jeśli chodzi o działania wojenne, schodzą na drugi tor, bo tutaj trzeba walczyć praktycznie, praktycznie z niewidzialnym przeciwnikiem, jakim jest koronawirus. Pytanie jest takie, jaki, jak, jak tak naprawdę będzie wyglądał ten konflikt wojenny, tak? Kto go rozpocznie, jakie to będą działania wojenne. Natomiast rzeczywiście ta cyfra sześć siedem sześć, tak? Niektórzy mówią, że to jest po prostu cyfra, którą można byłoby odnosić do dekalogu, ponieważ dekalog to jest dziesięć przykazań. Ludzie, którzy nie, nie przestrzegają praktycznie dekalogu, dekalogu, czy po prostu ludzkość, tak, no to odejmiemy tutaj tą cyfrę dziesięć, sześć siedem sześć, czyli ta cyfra resetu minus dziesięć daje cyfrę sześć sześć sześć, a więc cyfrę szatana, tak? Trzy szóstki praktycznie. No i to jest jakby po prostu, jest taka interpretacja, właśnie taka teoria spiskowa mówiąca o gniewie Boga, tak? Że ten dekalog, e, oczywiście no wiadomo, że każdy z nas łamie po prostu ten dekalog, tak? Tylko nie, nie chodzi o takie radykalne, tak? E, tak na przykład przedstawiam takie wizje przepowiednie, e, tak, że to może być zemsta jakby Boga, e, za to, że po prostu ludzie za bardzo po prostu gonią za pieniędzmi, konsumpcjonizm, tak, że te dobra e, materialne są na pierwszym miejscu, tak, e, i że to może być właśnie przebudzenie, że to mają się ludzie w ten sposób przebudzić, jeśli chodzi o koronawirusa, zmienić swoje podejście. Oczywiście to nie oznacza, że ma ktoś żyć tak w zupełnie w, w lesie, tak jak Tarzan i tak dalej, ale chodzi o to, że za bardzo podążamy jakby w jedną stro-, w jedną stronę, jeśli chodzi o pieniądze, tak, jeśli chodzi o zaspokajanie tylko swoich potrzeb tu i teraz.
No właśnie. I ta teoria właśnie zakłada, że to sześćset siedemdziesiąt sześć minus dziesięć, czyli minus po praktycznie dziesięć tych przykazań dekalogu, gdzie one w większości są praktycznie łamane przez ludzi, za bardzo praktycznie zostały złamane przez ludzi i to jest kara ze strony właśnie Boga czy też Jezusa. Aczkolwiek ta teoria by się kłóciła z tym, no bo Jezus wszystkich kocha, tak, nawet po prostu ludzi nikczemnych, przestępców i tak dalej. Dla każdego jest otwarty, każdy może się nawrócić. No ale ja przedstawiam tutaj teorie spiskowe. No właśnie, czy rzeczywiście nastąpi reset świata, tak, sześć siedem sześć, czy on nastąpi? No różne są wizje, różne są po prostu przewidywania dotyczące właśnie końca świata. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o koronawirusa, no to może wybuchnąć tutaj wojna. Ja też przedstawiam na przykład takie teorie, że po koronawirusie przyjdzie jeszcze groźniejszy, jeszcze mocniejszy, zmodyfikowany, zmutowany tak naprawdę koronawirus, znaczy wirus, tak, no nie wiem, czy to będzie korona, bo to może być inny wirus, który będzie miał jeszcze większe żniwo, jeśli chodzi o ludzi na świecie. To byłoby przerażające, tak? Być może koronawirus jest tylko przygotowaniem ludzkości na to najgorsze, co nas praktycznie czeka, tak? To ciekawe, bo praktycznie ludzie jakby na ziemi, no ale zobaczcie sobie tak, jakby tak filozoficznie z punktu widzenia praktycznie na kulę ziemską jako cały świat, nie tylko na Polskę, czy na Stany Zjednoczone, czy na Europę, że ludzie teraz walczą praktycznie z niewidzialnym przeciwnikiem, jakim jest wirus, tak? Mniej więcej bratają się, walczą praktycznie z tym wirusem. Natomiast gdyby nie było tego wirusa, wtedy ludzie praktycznie by najeżdżali na siebie, walczyliby praktycznie jeden z drugim. To jest też ciekawa praktycznie sytuacja. Poza tym są takie też te teorie, bo bardzo często ludzie mówią, o Jezu, przecież jeżeli tak jest niedobrze, źle na tej ziemi, tak, to dlaczego po prostu tak jest, skoro ja wierzę w Boga, skoro istnieje Bóg, Jezus, aniołowie i tak dalej. No właśnie, być może musi być tak źle, niedobrze, żebyśmy zaczęli doceniać to, co jest dobre. Być może po prostu Jezus nam daje tą wolną wolę, że możemy być dobrym i złym człowiekiem, a my wybieramy praktycznie to, jakim jesteśmy. I właśnie być może koronawirus ma sprawić, że będziemy bliżej Boga, tak? Właśnie, że tutaj z, z, nawrócimy się, będziemy bliżej Boga. Oczywiście ja nie chcę tu być w żaden sposób kaznodzieją, ani księdzem, nikogo namawiać. To jest wolna decyzja, każdy może robić sobie co chce. Natomiast tłumaczę to w ujęciu praktycznie tak religijnym, jak to wszystko wygląda. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Oby ta wizja przepowiednia się nie zrealizowała i nie doszło do całkowitego unicestwienia praktycznie świata. No ja muszę powiedzieć, że bliżej mi była taka teoria dotycząca na przykład konfliktu zbrojnego, że dojdzie do użycia bomby atomowej, tak, bo tutaj wydawało mi się, że prędzej praktycznie tutaj puszczą nerwy, chociaż no, jak, jak ta, mówi się o tym, że dojdzie do wybuchu wojny, to ta wojna może mieć miejsce cały czas, na przykład konflikt na Bliskim Wschodzie między Iranem a Stanami Zjednoczonymi, tak, więc tutaj rzeczywiście ta broń atomowa może, może zostać użyta, bo moim zdaniem prędzej na przykład jakiś przywódca użyje broni atomowej, bo ktoś mu wejdzie na ambicje, tak, bo ktoś zdenerwuje, czy jakiś wojskowy za szybko podejmie decyzję, która zostanie przyklepana przez polityka, przez prezydenta, czy jakiegoś innego przywódcę i dojdzie do użycia głowic nuklearnych, niż jakby inne czynniki, tak? A tutaj się okazuje, że no, inne czynniki powodują ogromne straty. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć!